18 stycznia w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach odbyło się spotkanie podsumowujące współpracę komendy z samorządem powiatu kozienickiego oraz samorządami gminnymi z terenu powiatu.
Spotkaliśmy się dzisiaj, aby podsumować zakupy, jakie zrealizowała nasza komenda w roku 2021. Te zakupy mogliśmy zrealizować między innymi dzięki wsparciu 6 samorządów gminnych i starostwa powiatowego w Kozienicach. I tu już na samym początku bardzo serdecznie Wam, szanowni zaproszeni goście, dziękuję za to wsparcie. Dzięki między innymi Waszej pomocy udało się w tym 2021 roku zrealizować wiele zadań, inicjatyw, zakupić wiele nowoczesnego, ale bardzo potrzebnego sprzętu ratowniczo-gaśniczego. Byliśmy na dole, widzieliśmy nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy. Samochód ten bardzo przyda się naszym strażakom. Pojazd zastąpi samochód, który używany był w naszej komendzie już przeszło 15 lat. Nowy pojazd to pojazd średni ratowniczo-gaśniczy, który dzięki swoim doskonałym parametrom trakcyjnym, ale również dzięki doposażeniu go w bardzo nowoczesny sprzęt będzie niósł pomoc mieszkańcom każdej gminy z terenu powiatu kozienickiego. Kolejnym zakupem, które zrealizowało w tym wypadku Starostwo Powiatowe w Kozienicach i został nam przekazany bezzałogowy statek powietrzny, dron. Bardzo się z tego zakupu cieszymy, ponieważ jest on tak jakby innowacją nie tylko na terenie naszego powiatu, ale również na południu Mazowsza. Dron ten miał już jedną akcję poszukiwawczo-ratowniczą za sobą, natomiast będzie on jeszcze używany do monitorowania zagrożeń związanych z powodziami, z pożarami. Kolejnym sprzętem, który został zakupiony i znajduje się w pomieszczeniu, który wyremontowała gmina Kozienice, dzięki środkom własnym, a również środkom pozyskanym, znajduje się nowoczesna pralnica i suszarnia, w której będą czyszczone i impregnowane ubrania specjalne dla strażaków naszej komendy, ale również strażaków z Ochotniczych Straży Pożarnej z terenu naszego powiatu. Kolejnym zakupem to jest sprzęt, który służy do czyszczenia i konserwacji sprzętu ochrony dróg oddechowych.
Jak również 14 zestawów pełnych aparatów powietrznych firmy Drager. Ten sprzęt, tak jak i poprzednia pralnica, będzie również służyła strażakom z Ochotniczych Straży Pożarnych. Będą mogli przywozić do nas swoje maski ochrony dróg oddechowych i my będziemy je konserwować. Natomiast pod kątem aparatów powietrznych bardzo się cieszę, że pozyskaliśmy 14 sztuk ze względu na to, że te, które używaliśmy, miały już przeszło 20 lat i rzeczywiście ten sprzęt na pewno nam się przyda. Chciałem, żebyście też zobaczyli, że te środki finansowe, które przeznaczacie w swoich gminach na wsparcie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, rzeczywiście jest bardzo dobrze wykorzystane i rzeczywiście służą społeczności na terenie naszego powiatu.
W ramach podziękowania za wsparcie komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, brygadier Kamil Bieńkowski, wręczył staroście kozienickiemu, burmistrzowi gminy Kozienice i wójtom gmin Garbatka-Letnisko, Głowaczów, Gniewoszów, Magnuszew i Sieciechów drewniane obrazki z wizerunkiem świętego Floriana, wykonane przez lokalną artystkę. W imieniu samorządu powiatowego głos zabrał starosta kozienicki Krzysztof Wolski.
Serdecznie się cieszę, że po raz kolejny możemy się spotkać w tym szerokim gronie samorządowym, a to świadczy tylko o tym, że współpraca idzie w dobrym kierunku, że kolejny krok wykonujemy w tym celu, żeby się dobrze rozumieć i nie dzielić zadania na gminne i powiatowe. Bo można by było powiedzieć, że każdy z Państwa ma swoją jednostkę <clears throat> samorządową OSP, nie jedną, niektórzy mają po 3, po 5, po 7. I nie patrzycie przez ten pryzmat, tylko macie świadomość tego, że jeżeli jest akcja poważna jakaś ratunkowa na terenie powiatu, to potrzebna jest zarówno jednostka PSP, jak również jakaś tam jednostka z KSRG, już zdążyłem to po prostu też w tym momencie poznać, jak również jednostka OSP. Dlatego też cieszę się, że każdy z Państwa znalazł te parę złotych, które po prostu brakowało do tego, żeby po prostu sfinalizować to zadanie, którym było zakup tego samochodu. Także serdecznie dziękuję Wam, ale dziękuję również wszystkim radnym, którzy po prostu tą decyzję wspólnie z Wami podejmowali. Serdecznie gratuluję Panu komendantowi również, bo myślę, że to, że prawie wszyscy wójtowie są tutaj obecni, to świadczy o tym, że potrafi Pan z nimi rozmawiać, potrafi Pan przekonać, potrafi Pan nawiązać tą więź współpracy, a to po prostu przekłada się właśnie na te wyniki, które w tej chwili mają miejsce. Także serdecznie gratuluję. Cieszę się, że po prostu również my możemy jako starostwo wspólnie z panami i panią wójt współpracować, bo również na tej takiej innej płaszczyźnie, płaszczyźnie infrastruktury drogowej również współpracujemy, czy chodnik w Garbatce, czy chodniki w Głowaczowie, czy chodniki w Gniewoszowie, czy w Magnuszewie. To wszystko są inwestycje, które po prostu można by było powiedzieć, że to nie nasz interes, bo to jest interes powiatowy.
Ale my widzimy waszą stronę, wy widzicie naszą i w ten sposób po prostu powinna wyglądać współpraca na szczeblu samorządowym. Dziękuję serdecznie, gratuluję panu komendantowi tych wszystkich zakupów. Myślę, że będą one właściwie wykorzystane.
W imieniu samorządów gminnych za współpracę podziękował burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski.
Jako na największej jednostce spoczywa na nas taka, myślę, że największy obowiązek udziału w finansowaniu sprzętu, ale w tych działaniach i staramy się to realizować, bo z jednej strony ten sprzęt kupiony do Państwowej Straży służy przecież mieszkańcom gminy Kozienice, ale służy też całemu powiatowi, mieszkańcom całego powiatu, a wiemy, że klęski żywiołowe, czy pożary, czy powodzie, czy zdarzenia drogowe nie znają granic administracyjnych. I dziękuję tutaj też kolegom, że oni widzą te potrzeby, wspierają mimo różnych potrzeb i trudności, bo wiemy, że samorządy mają wiele potrzeb, wiele problemów, natomiast staramy się wspierać i tą ochotniczą, i Państwową Straż. Mam nadzieję, że tegoroczne plany, ambitne plany i w gminach, i w Państwowej Straży się zrealizują. Zakupu sprzętu mówię, ale także docelowo chciałbym, żeby nowa komenda Państwowej Straży Pożarnej zaczęła rosnąć i mam nadzieję, że wspólnie, jak tutaj jesteśmy wszyscy, zależy nam na tym i nam się to uda, żebyśmy przynajmniej w 2023 roku zaczęli tą realizację tej inwestycji. Dużo już jest zrobione, ale wiadomo, kolejne wyzwania przed nami, więc jeszcze raz w imieniu swoim i tu wójtów serdecznie dziękuję za to, co dotychczas i może Pan na nas liczyć, i strażacy, i ochotnicy, tak jak co roku, a nawet więcej.
Na zakończenie goście zaproszeni zostali do pamiątkowej fotografii.